Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, w ostatnich tygodniach liczne sygnały zaniepokojenia z Dolnego Śląska, konkretnie Góra Chełmiec z dzielnicy Wałbrzycha Konradów prowadzi tam szlak turystyczny i pielgrzymkowy, gdzie postawiono dwa lata temu krzyże, czternaście stacji Drogi Krzyżowej oraz dwieście, ta, dwieście, to znaczy dwadzieścia zdrowaś, dwadzieścia stacji tajemnic różańcowych, przepraszam. I oto w ostatnich tygodniach liczne świadectwa wandalizmu i niszczenia tych sakralnych, można powiedzieć, budowli. To będzie widać tylko w obrazie telewizora, ale po prostu porąbane krzyże Chrystusowe leżące, porozrzucane po okolicy, wyłamane tablice okolicznościowe zarówno stacji Drogi Krzyżowej, jak i tajemnic różańcowych. Okazuje się, że policja w zasadzie bez rezultatu. Zgłoszenia były robione dwa lata temu, rok temu, pozorowane jedynie działania, a mamy do czynienia z systemowym działaniem satanistycznym, ponieważ pewne ślady zostały pozostawione. Uczulam Państwa, że w zamyśle niektórych sił politycznych trwa opiłowywanie katolików w najlepsze. Dziękuję.